Whitechapel to jest taka dzielnica biedoty w, w Londynie w tamtym okresie, czyli dzisiaj spotkaliśmy się na spotkanie z grami fabularnymi z okazji Tygodnia Informacji. Przede wszystkim z racji tego, że informacja to dosyć ważny zasób, no to dzisiaj graliśmy sobie w grę detektywistyczną osadzoną w Londynie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku i nasi uczestnicy próbowali rozwiązać zagadkę kryminalną dotyczącą morderstwa pewnej dziewczyny. Na szczęście im się to udało, udało się ująć sprawcę, no i przede wszystkim uratować następne osoby, które nie padły ofiarą tego przestępcy.
Skąd inspiracja na fabułę?
Tak jak we wszystkich grach fabularnych, inspiracja wynika głównie z tego obszaru kultury, tego, co nas gdzieś tam dotyka, co nas bawi, co jest dla nas interesujące. Ta gra akurat była oparta o, o różnego rodzaju dzieła właśnie w stylu Sherlocka Holmesa, o seriale detektywistyczne z tego obszaru. Natomiast gry fabularne są bardzo pojemne, więc możemy mieć naprawdę bardzo ciekawe przygody i w post-apo, i w science fiction, i w fantasy. Tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. To, co graliśmy dzisiaj, to tak zwane R P G, tabletop, czyli grę, którą gramy sobie przy, przy stole. Natomiast mamy też takie bardziej pojemne formy, czyli na przykład larpy. W tym momencie każdy nas wciela się w postać, nie mamy mistrza gry, który gdzieś to rozgrywa dookoła. No i to też jest fajna rozrywka. Natomiast tak czy siak R P G są moją ulubioną formą gier fabularnych, bo mamy najbliższy kontakt z graczem. Najwięcej się dzieje, no i bądź co bądź to są gry wyobraźni, najwięcej sobie wyobrażamy.
To wysoka retoryka, to umiejętność bezbłędnego otwierania zamków, posługiwanie się bronią, ale i pejczem.
Mhm.